Witam Was, drodzy parafianie.
Dziękuję za pozytywny odbiór tych filmów, które tam wrzucam na ten kanał.
A także zachęcam Was do subskrypcji, ponieważ nadal większość z Was tego nie robi.
A teraz do konkretów, moi drodzy. W dniu dzisiejszym zajmiemy się otwarciem trzech paczek. Trzech paczek z trzech różnych źródeł, z OLX-a, z eBaya oraz od prywatnego użytkownika z forum Strefa PSX, na którego serdecznie Was zapraszam. Moi drodzy, paczki te zawierać powinny gry promo. Promo, te właśnie promo, o których nagrałem osobny film, na który także Was zapraszam. Nie owijajmy, lecimy z koksem, moi drodzy. Pierwsza paczka będzie od tego właśnie prywatnego użytkownika z forum Strefy. Nawet sobie tu podpisał Yuki, moi drodzy, Yuki. Paczka, jak widzicie, zapakowana bardzo fajnie. Kartonik twardy, możemy nim telepać, nic się nie dzieje. Świetna rzecz. Idziemy po urządzonko do otwierania paczki, czyli jakiś nożyk, nożyczki. Dobra, moi drodzy, wróciłem. Mam sobie takie nożyczki. Zobaczymy, czy damy radę otworzyć sobie tymi nożyczkami te właśnie pudełeczko. Co tutaj się, moi drodzy, będzie skrywać? Bardzo fajne pudełko. Jak najbardziej. Pakunek odpowiednio spakowany, tak jak być powinno. Można nim rzucać, kopać i się nie rozwali zawartość. Lecimy, lecimy z tym. Się otwarło, może jeszcze kartonik się wykorzysta, bo całkiem przyjazny. I moi drodzy, paczka zapakowana perfekcyjnie. Nie jest to ani Allegro, ani eBay, ani OLX, tylko prywatny człowiek z prywatnego forum, który doskonale wie, jak pakować paczki. Nie podam wam nika, bo możliwe, że sobie nie życzy. Natomiast paczka spakowana jest perfekcyjnie, moi drodzy. Otwiera jeszcze dodatkowo jakiś fajny kawałeczek gąbeczki. Jak najbardziej na plus. Props dla tego pana. Może się odezwie, jeżeli ten kanał tutaj subskrybuje i pochwali się tym, że tak bardzo dobrze pakuje paczki. Teraz, moi drodzy, dostajemy się do tej paczki. Dostajemy się do niej całkiem Nachalny sposób. I cóż my tu, moi drodzy, mamy? Pierwsza promeczka. Promeczka rewelacyjna, moi drodzy. Jak najbardziej rewelacyjna promeczka. To sobie tu odłożymy, co by nam nie przeszkadzało zbytnio. Moi drodzy, no hit! Człowiek wie, jak pakować paki. To nie jest pierwszy lepszy, moi drodzy, osobnik, tylko osoba znająca wartość rzeczy, którą wysyła. Jeszcze musimy tu rozpakować, moi drodzy, bo zostało to jeszcze bardzo fajnie owinięte, co by się podczas, nie wiem, uderzania kartona nie otworzyło. Osoba bardzo, bardzo dobrze zabezpieczająca rzeczy. I moi drodzy, otworzyliśmy pierwszą paczuszkę, w której znajduje się, moi drodzy, co? Co, moi drodzy? Po raz kolejny, moi drodzy, Silent Hill dwójeczka, wersja promo na konsolę PlayStation 2. Bardzo fajnie, bo jest z okładką. Mamy sobie tutaj we środku coś, żeby jeszcze płytka nawet nie latała. Moi drodzy, osoba bardzo dobrze pakuje paczki. I tak, jest sobie promóweczka, okładeczka, płytka. Moi drodzy, bardzo fajny, fajny egzemplarz, unikatowy, trudno dostępny, fajny i niezniszczony. Więc pierwsza promóweczka za nami, Silent Hill. Do kompletu Silentów brakuje mi jeszcze jednej części, nie, dwóch części. Jedynki z PSX-a, moi drodzy, i części czwartej, The Room. I wtedy będę miał komplet Silent Hillów wydanych w wersjach promo. Także to jest jedna rzecz, moi drodzy, mamy jedną. Kolejna paczka to będzie paczka z, moi drodzy, to będzie paczuszka z Hiszpanii. Paczuszka z Hiszpanii, dane oczywiście zostały tutaj zdjęte, co by nie było jakichś nieporozumień, że sobie tam dane udostępniamy. I zobaczmy, czy wszystko jest w porządku. Po pierwsze, moi drodzy, paczka spakowana, jak widzicie, jest w zwykłą kopertę bąbelkową. Żadnych zabezpieczeń. Można w to walnąć i jak najbardziej wszystko się chyba rozwali, bo nie czuję tam żadnego kartonika, więc dementując kwestię tego, że eBay pakuje paczki, że ludzie z eBaya pakują paczki dobrze, nie, nie pakują dobrze i to nie jest przypadek jednostkowy, to jest przypadek, moi drodzy, 9 na 10. Takie właśnie dostaję paczki pakowane. No ale zobaczmy, czy nic nie strzeliło. Otwórzmy sobie tą paczuszkę i zobaczmy, czy wszystko zachowane jest w sposób taki, jaki być powinno, bo to jest najważniejsze, prawda? Otwieramy, otwieramy. Za dużo gadania, za mało roboty trzeba robić. I co, moi drodzy, zobaczcie, zobaczcie. Wsadzone luzem. Luzem, po prostu wsadzone luzem, więc no tak i <laughs> ho, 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 moi drodzy, jak to miło, że na kanale trafiło się, zobaczcie. I już strzeliło, strzeliło i widać, co się stało, rozwaliło. Tutaj drachnięte, też nie było tego na zdjęciu dam, więc wszystko, moi drodzy, co, mam to zwrócić z tego powodu, że przyszło takie pęknięte, no nic nie zrobię, no pudełko to pudełko, widzicie, moi drodzy, spakowane w dokładnie taki sposób, bez totalnie żadnego Żadnego zabezpieczenia przed tym, żeby karton nie strzelił. No i tak, pudełko do wymiany, widzicie, do wymiany jest pudełko, do wymiany. Tutaj pęknięte, tutaj pudełko też strzeliło, no ale cóż, no nie są to drogie rzeczy, więc nie będziemy z tego powodu robić problemów. To jest klasyk, moi drodzy, to jest klasyk. Tak się na eBayu w większości pakuje, niestety trzeba się z tym pogodzić. Dobra, ale na szczęście okładeczka, moi drodzy, z Little Nightmares dwójeczki. Rewelacyjna gra, moi drodzy. Mam część pierwszą w promce, którą wcześniej wam pokazałem. W tym momencie sobie skompletowałem i mam obydwie części już w wersji promo. Bardzo fajna platformówka, takie połączenie, powiedziałbym, dla mnie osobiście jak Little Big Planet z Silent Hillem. Taki klimat Silent Hill, jakieś psychodeliczne rzeczy, a chodzimy sobie chłopczykiem w kapturku, który tak naprawdę nie wiadomo, o co w ogóle z nim jest. Taki anonimowy chłopczyk w kapturku, który chodzi właśnie z boku, tak jak w Little Big Planet i pokonuje elementy, jakieś przeszkody, tak jak właśnie w tamtej omawianej wcześniej gierce z maskotką. Także co tu dużo mówić, no płytka jest. Płytka, moi drodzy, jest stan perfekt, jest to stan perfekcyjny, tam tylko ja teraz sobie osobiście ją wypalcowałem, no ale niestety, no, to jest właśnie pakowanie. I kolejną rzeczą, moi drodzy, tutaj w tej paczce jest Dragon's Crown Pro na konsolę PlayStation 4, także w wersji promo. Gierka od Atlusa, jeżeli chodzi o ten tytuł, taka bardzo fajna chodzona nawalanka, coś w starym stylu właśnie beat'em upów, czyli chodzonych nawalanek, w którym wybieramy sobie jedną z takich fajnych postaci fantasy. Widać tutaj kreskę Atlusa, czyli ludzi, którzy stworzyli Persony, którzy stworzyli Matrimel na przykład, albo którzy stworzyli chociażby Demon Soulsy, prawda? Więc jak najbardziej fajny temat. Okładeczki tutaj nie mam, ale się z tego cieszę bardzo, powiem Wam, bo dostać akurat tę promkę jest dość ciężko, więc fajny, fajny patencik, temat. I kolejna rzecz, moi drodzy, ostatnia dzisiaj paczuszka, to jest paczuszka z OLX-a. Jak widzicie, to samo, paczka spakowana tylko w folię bąbelkową. Podobnie jak na eBayu, żadnego w środku zabezpieczenia, nawet sobie posłuchajcie. No, wszystko normalnie tam się telepie, tam jest tylko pudełko włożone z płytką, no ale cóż, miejmy nadzieję, że jest niepołamane. Tutaj oczywiście dane osobowe zostały zerwane, więc widzimy, że jest to, co powinno być, nie dostałem cegłówki. Natomiast no zobaczymy, jak tam jest ze stanem tego przedmiotu, moi drodzy. Bo także został wysłany w sposób mało, mało zabezpieczony. Jedno, co tutaj się liczy, co tutaj jest zrobione dobrze, moi drodzy, to to, że ktoś włożył do środka kawałek folii bąbelkowej. Fajnie, bo płyta nie miała możliwości latać, czyli stąd wylecieć i sobie tam się rysować, także jest to plus. A co to, moi drodzy, jest? Jest to najnowszy Resident Evil 4 remake na konsolę PlayStation 4 w wersji promo. Ciężko ten tytuł w wersji promo, bo pojawiło się go dość niedużo. Stan oczywiście perfekcyjny, jak najbardziej się udało fajnie znaleźć. Pojawiło się go dość niedużo na rynku, bo jest to jedna z tych ostatnich teraz promówek, znaczy chyba ostatnia promówka, jakby na to nie patrzeć.
I w sumie do Residentów jeszcze trochę mi brakuje, ale dwójkę, trójkę, czwórkę, tam jeszcze wersję z tych Residentów jeszcze mam na przykład Revelation jedynkę, dwójkę, także trochę Residentów już jest, ale z tą czwóreczką wiem, że będzie trudno, bo było jej dość niewiele było tych promek, bo w większości wysyłali kody, więc forma fizyczna będzie wciul rzadka. Moi drodzy, także jak widzicie, troszeczkę pokazaliśmy, jak się pakuje paczki na eBayu, jak się pakuje na OLX-ie, a jak potrafi spakować prywatny tak naprawdę kolekcjoner. Ja osobiście pakuję zawsze w kartoniki wypełnione jakimiś tam powiedzmy papierami, reklamami różnego rodzaju, które znajduję sobie na przykład na klatce. Wykorzystuję je w sposób wtórny i oczywiście owijam przedmiot też folią bąbelkową, wiadomo, żeby się tam nic nie uszkodziło, plus coś tam wkładam do środka, żeby też ta płytka nie latała. Cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że podobał się Wam mój unboxing. Rzeczy dość rzadkie, bo czwórka Residenta, remake'a na PS4, Dragon's Crown Pro na PS4, Little Nightmare na PS4 oraz Silent Hill 2 na PlayStation 2. Wydania promo są dość rzadkie. Dzięki Wam bardzo za uwagę i mam nadzieję, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, nara!